W czwartek w budynku Dyrekcji Naczelnej Puławskich Azotów odbyła się zorganizowana przez Klub HDK Dar Życia zbiórka krwi. Tym razem była to wyjątkowa akcja połączona z Dniem Bezpieczeństwa, którego organizacją zajął się dział BHP Grupy Azoty Puławy. Z tej okazji można było zapoznać się nie tylko z najnowszym sprzętem puławskiej policji, ale także odświeżyć zasady udzielenia pierwszej pomocy.
W dniu dzisiejszym mamy kolejną zbiórkę krwi organizowaną przez nasz klub HDK Dar Życia przy Grupie Azoty Zakłady Azotowe Puławy S.A. Zadeklarowało się około 80 osób, że weźmie udział w naszej akcji. Dodatkowo mieliśmy ceremonię wręczenia odznaczeń po oddaniu 6, 12 i 18 litrów krwi, jeżeli chodzi o mężczyzn, i po 5, 10, 15 litrów krwi, jeżeli chodzi o kobiety. Razem odznaczyliśmy 23 osoby. Bezpośrednio i wraz ze zbiórką oddawania krwi zorganizował Dział Bezpieczeństwa Grupy Azoty Puławy, zorganizował Dzień Bezpieczeństwa. Możemy zobaczyć na stoiskach wiodące firmy zajmujące się środkami ochrony indywidualnej. Możemy sobie zmierzyć ciśnienie przez SPZOS Medical, jest wystawione stanowisko. Oczywiście możemy się dowiedzieć, jak w pracy pozytywnie wpływać na stan naszego kręgosłupa. Są instruktorzy, trenerzy siłowni Awangarda Fitness and Spa. Mamy również Zakładową Straż Pożarną, która pokazuje nam, jak się zachować w sytuacji utraty, możliwości utraty zdrowia i życia przy zatrzymaniu akcji serca. Pokazuje nam, w jaki sposób wykonywać czynności resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Mamy przedstawicieli Komendy Powiatowej Policji w Puławach, którzy rozmawiają, przeprowadzają pogadanki na temat bezpieczeństwa w ruchu drogowym, nie tylko bezpieczeństwa, jak się nie dać oszukać na staruszka. Jest możliwość oznakowania sobie roweru poprzez właśnie funkcjonariuszy policji. Mamy również firmę Bardusz, która zajmuje się rentalem, czyli wyposażaniem, świadczeniem usług rentalowych odzieży, wyposażeniem, konserwacją, praniem, naprawianiem i wynajmowaniem tej odzieży. Można też dowiedzieć się właśnie, w jaki sposób to się odbywa, na jakich zasadach. Przed chwilą na uroczystościach wręczenia odznaczeń była pani dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie, pani Małgorzata Orzeł, która zachęcała, prosiła, a przede wszystkim dziękowała nam tutaj krwiodawcom zrzeszającym się w naszym klubie, pracownikom Grupy Azoty Puławy, pracownikom spółek, mieszkańcom Puław, powiatu puławskiego i składała ogromne gratulacje, ogromne podziękowania. Także dzisiaj mocno, mocno się dzieje. Liczymy i myślimy, że ten dzień skończy się naprawdę mega pozytywnie i będzie to jedna z fajniejszych, większych zbiórek krwi w tym roku.
Ostatnia w te wakacje zbiórka krwi nie oznacza, że akcje będą zwalniać swoje tempo. Warto pamiętać, że dzięki ofiarności krwiodawców możliwe jest ratowanie zdrowia oraz życia innych osób, a zapotrzebowanie na krew wciąż jest duże.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów.
Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.